Witam Was, moi drodzy. Chciałem Wam dzisiaj trochę opowiedzieć, a także zachęcić do korzystania z aplikacji na smartfony MoBilet. Co to jest za aplikacja? Jest to aplikacja, dzięki której możecie bezgotówkowo kupić bilet na autobus komunikacji miejskiej, czy zapłacić za miejsce postojowe w strefie płatnego parkowania u nas w mieście. Dlaczego ona jest taka fajna? Przede wszystkim jest to zakup bezgotówkowy, jak już wspomniałem. Nie musicie mieć przy sobie pieniążków, wystarczy telefon, a sądzę, że bez telefonu teraz większość osób się nie rozstaje. Na przykład podczas kontroli biletów nie szukacie gdzieś po kieszeniach tego biletu, co skasowaliście, tylko macie telefon, wyciągacie bez strachu, bez niczego, że gdzieś bilet zgubiliście, czy nawet sam zakup biletu nie stwarza problemu, bo to jest aplikacja bardzo fajna. W dalszej części filmiku Wam pokażę. Kupujecie sobie bilet i po prostu go macie, nie musicie się martwić, czy gdzieś jest kiosk, żeby go kupić, czy nie ma, czy Wam powiedzmy tych drobnych pieniążków starczy, czy nawet nie musicie dawać swoim pociechom pieniążków, tylko po prostu doładowujecie im tą aplikację, wcześniej instalujecie, doładowujecie i dzieciaki mają już na ten bilet pieniążki. A wykupowanie miejsca w strefie parkowania też jest bardzo fajne, bo w sumie bez wychodzenia, podchodzenia do parkomatu możecie sobie wykupić ten czas, na jaki chcecie auto postawić, czy nieraz Wam gdzieś dłużej zejdzie, w jakiejś kolejce stoicie i tu czas się kończy, nie musicie kombinować, żeby ktoś Wam miejsce zajął, po prostu nie musicie kombinować, żeby ktoś Wam miejsce zajął oczywiście w kolejce, że musicie iść wykupić dalszy czas i po prostu wyciągacie sobie telefon, wykupujecie dalej czas postoju bezstresowo, bezproblemowo. Jeżeli wykupicie sobie przez aplikację ten czas postoju, oczywiście nie ma żadnego druczku, kwitka, po prostu idzie od razu to do systemu i kontrolerzy podczas kontroli mają już u siebie w systemie, że wykupiliście ten bilet. To tak pokrótce, a teraz Wam przedstawię, jak ta aplikacja działa od samego ściągnięcia, zainstalowania. Postaram się Wam pokazać do wykupienia bileciku. Także no to oglądajcie dalej. Mamy zatem instalację aplikacji MoBilet. Oczywiście wchodzimy na sklep Google Play. W wyszukiwarce wpisujemy sobie MoBilet, u mnie już jest wpisane. Zaznaczamy MoBilet. Pokazuje nam się stronka tej aplikacji. Bierzemy zainstaluj, instalujemy. Słuchajcie, ogólnie można wejść na stronę www.mobilet.pl.
Na tej stronie również przekieruje nas do sklepu Google Play, abyśmy sobie ściągnęli tą aplikację. Także sądzę, że tu od razu wejście na Google Play będzie szybsze. Bierzemy otwórz, jak już widzimy, uruchomiła nam się aplikacja MoBilet. Wybieramy język polski i tutaj mamy miejsce, gdzie możemy się zalogować, jeżeli mamy już konto, zarejestrować lub po prostu odzyskać swoje hasło. Słuchajcie, do rejestracji potrzebny jest wasz mail. Wpisywany jest w miejsce, gdzie jest login. Wpisuje się po prostu maila. Ustawia się hasło, jakie chcecie mieć do aplikacji MoBilet i naciskacie przycisk rejestruj. Na waszego maila, którego podaliście jako login, przychodzi link aktywacyjny do strony www.mobilet.pl i po prostu przez ten link, naciskając go, aktywujecie swoje konto. Już ściągnęliśmy sobie aplikację, zarejestrowaliśmy my się w aplikacji, już mamy konto założone. Po prostu logujemy się, zaloguj się. I widzicie, mamy cztery okienka, możemy zapłacić za płatne parkowanie, za komunikację miejską, komunikację dalekobieżną, no i okienko doładuj konto. Wiadomo, trzeba najpierw doładować konto. Naciskamy sobie doładuj konto. Przechodzi nam do okienka. Ja zazwyczaj właśnie doładowuję poprzez Blika. Moim zdaniem najszybszy, najlepszy, bezinwazyjny sposób. Wpisujesz kod z Blika dalej i doładowuje Ci konto. My mamy konto doładowane wystarczająco. No i co? Jedziemy. Jedziemy sobie, przyjechaliśmy do Tomaszowa. Wypadałoby zaparkować samochód. Tak. Bierzemy płatne parkowanie. My już tu mamy miasto wybrane, ale w górnym prawym rogu można sobie miasto wybrać inne. My jesteśmy w Tomaszowie, więc Tomaszów już jest wybrany. I przede wszystkim trzeba sobie wybrać numer rejestracyjny auta. Ja już tu mam wprowadzone ETMTM20, tak? Możecie sobie dodać inne auto, wprowadź numer rejestracyjny pojazdu, wpisujecie, zapisujecie i możecie również wykupywać na inne auto. Tak, bierzemy sobie, wykupujemy na Niuńka w Tomaszowie pod strefę A. Nie mamy karty parkingowej, a wykupimy sobie na 30 minut, powinno nam starczyć. Pokazuje nam się takie okienko i tutaj mamy termin ważności, do której godziny mamy bilet, maksymalna opłata, minimalna. No i bierzemy rozpoczęcie. I od tego momentu liczy się już nam czas parkowania.
Na telefon przyjdzie powiadomienie właśnie, że rozpoczęliśmy parkowanie. Możemy sobie zakończyć to parkowanie wcześniej, przedłużyć to parkowanie, tak jak wcześniej wspomniałem, stojąc gdzieś tam w kolejce widzimy, że się nie wyrobimy. Cały czas ten bilet mamy przy sobie i wiemy, o której godzinie nam minie ten czas, tak? Zakończymy parkowanie, bo jednak ruszamy. Czy na pewno chcę zakończyć ten bilet? Tak, chcę. No i sobie ruszamy. Również powiadomienie przychodzi o zakończonym parkowaniu. Jak sami widzicie, bardzo fajna sprawa. Jak już dojechaliśmy do Tomaszowa, postawimy auto w strefie płatnego parkowania, no to żebyśmy ekologicznie podróżowali, no to wsiadamy do naszych jamniczków. No i wypadałoby zakupić bilet. Wchodzimy, komunikacja miejska. Ja już tu mam wybrane miasto Tomaszów Mazowiecki, ale również można wybrać inne miasto. W innych miastach również się ta aplikacja fajnie przyda. Bierzemy, zaciskamy Tomaszów Mazowiecki, a raz tylko się chce przejechać. Bilet jednorazowy, bilet za 3 zł. Mamy pokazany jaki bilet, ilość biletów. Bierzemy sobie na linię 8. I w tym momencie skasowaliśmy bilet i ten bilet jest ważny. Bilet jest ważny na najbliższy kurs tej linii. Przy kontroli kontroler skanuje kod QR, ewentualnie numer bieżący biletu jest podany, jest godzina podana biletu, który był kupiony. No i sobie w sumie podróżujemy, tak? Możemy jeszcze zobaczyć, możemy jeszcze wykupić sobie w komunikacji miejskiej bilety okresowe. Tylko tutaj już jest potrzeba podania swoich danych, które no, są niezbędne. Tak samo jak kupujecie papierkowy bilet miesięczny, okresowy, to również musicie wpisać swoje dane. Także sądzę, że ta aplikacja jest bardzo fajna i przydatna. Przede wszystkim wygodna. Myślę, że Wam się spodoba. Myślę, że trochę choć zachęciłem Was do korzystania z niej. No to więc trzymajcie się, powodzonka, miłego dnia. Hej!